Witaj. W opowiadaniu jest pewien moment, który może cię zirytować. Nie jest to jakość, nie jest to coś, tylko to coś ktoś nam przerwał. A dokładnie kilka osób, które chodziły po drodze. No ale okej, ja ci nie przedłużam, dlatego że jeśli już ten moment się rozpoczął, wtedy ja tak jakbym mówił do was w tym momencie, jak to się dzieje, dlatego że postanowiłem pociągnąć to dalej, tak aby zobaczyć faktycznie, co się stało i może jakieś dźwięki więcej nagrać. Dlatego tak chciałem to zbadać i już mówiłem, jakby chciałem to relacjonować, co faktycznie się dzieje, także stąd właśnie komentarz podczas tego, jak to się dzieje, bo możecie pomyśleć, że to jest pewnie coś wyreżyserowane, ale został materiał, ten kawałek podgłośniony bardziej, aby można było usłyszeć trąbienie, też takie jakieś krzyki na ulicy. Trochę dziwne, bo mam wyciszony pokój i to aż słychać było. Także zostaw łapkę w górę, komentarz, udostępnij na Facebooku. Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, zasubskrybuj go. A jeśli subskrybujesz, a nie zostałeś dobrze powiadomiony o tym filmie, to powinieneś kliknąć dzwoneczek. No i miłego słuchania. Trzymaj się. Dzisiejszego wieczoru wyszedłem ze swojego małego mieszkania na skraju lasu w celu rozeznania się po okolicy. Wprowadziłem się tutaj 3 dni temu i jeszcze nie zdążyłem tego zrobić. Najbliższy sąsiad ma domek jakieś 3 km od mojego, najbliższy sklep jest oddalony o ponad 20 km. Nie lubiłem przebywać w obecności dużego grona ludzi. Zawsze mnie to przytłaczało. Od zawsze, kiedy moja mama zginęła w wypadku samochodowym. Miałem od tamtego czasu problemy z powstrzymywaniem strachu przed samochodami. Sam posiadam jedynie rower, a mieszkanie na skraju cywilizacji umożliwia mi odseparowanie się od tego, czego się boję. Jest godzina 20. Zaczyna się ściemniać. Chwyciłem latarkę i wyszedłem z domu, mając na sobie stare trapery, bojówki i jakąś podartą podkoszulkę. Poza latarką wziąłem ze sobą scyzoryk. Była końcówka lata, więc pomyślałem sobie, a nuż znajdę jakieś grzyby. Wyszedłem przez ganek. Moim oczom ukazał się gęsty las. Korony drzew sięgały kilkudziesięciu metrów, mimo jeszcze widnej pory korony drzew pochłaniały znaczną część promieni słonecznych. Podłoże było pokryte kawałkami spadających gałązek, mchu i standardowej ściółki leśnej. Można było zauważyć parę krzewów, z czego na niektórych rosły jakieś owoce.
Wkroczyłem do lasu i pierwsze, co przykuło moją uwagę, to uspokajający śpiew ptaków, które o dziwo nie słyszałem, będąc na ganku. Przez pierwsze 15 minut marszu nic szczególnie nie rzuciło mi się w oczy. Wszędzie mech, ściółka i drzewa. Nagle spostrzegłem coś, jak gdyby wydeptaną dróżkę. Była ona wąska, prawdopodobnie wydeptana przez jedną osobę. Nie zastanawiając się długo, podążyłem wydeptanym szlakiem. Droga prowadziła ciągle prosto i po przebyciu 20 minut marszu znacznie odczułem zachód słońca. Włączyłem latarkę. Należała ona do mojego ojca. Dostał ją w policji za 15 lat służby. Naprawdę spełniała swoje zadanie. Drogą, którą podążam, zdaje się być jak gdyby nie wydeptana, tylko wypalona. Zagłębiając się coraz głębiej w las, robi się coraz wilgotniej i chłodniej. Nieopodal słychać pohukiwanie sowy. Śpiew ptaków już dawno ucichł, a kilkadziesiąt mil od mojej lewej słychać wycie samotnego wilka. Po minięciu jakichś 15 minut droga się kończyła. Na jej końcu znajdowało się obudowane z kamienia niosące na sobie ślady czasu kamienne zejście w dół. Nie myśląc wiele, spojrzałem w głąb, świecąc latarką. Rozejrzałem się tylko, czy nie grozi mi nic poza śliskimi stopniami i pajęczyną, po czym ostrożnie zacząłem schodzić w głąb nieznanego. Po przebyciu kilkunastu stopni ukazał się przede mną ciemny i wilgotny korytarz. Nie był on szczególnie zniszczony, co całkowicie odbiegało od tego, co znajdowało się na zewnątrz. Przyznam, że może się nie tyle mnie to zaniepokoiło, co zdziwiło. Po chwili rozważań postanowiłem się tym nie przejmować zbytnio i ruszyłem w dalszą eksplorację tajemniczych podziemi. Po chwili marszu doszedłem do rozwidlenia. Jedna droga prowadziła dalej prosto, zaś druga odbijała w prawo. Z lewej strony na ścianie widniała całkiem, całkiem nowa tabliczka, na której były narysowane jakieś małe symbole, przypominające trochę pismo piktograficzne. Zszokowało mnie to, bo przecież skąd mogła się wziąć tutaj całkiem nowa drewniana tabliczka? I co ważniejsze, co oznaczała?
Postanowiłem iść prosto. Od zawsze lubiłem proste rozwiązania. Poczułem zimny powiew. Jakby przeciąg, lecz nigdzie nie widziałem żadnych otworów, ani wcześniej nie czułem wiatru. To było co najmniej dziwne. Wędrowałem tak aż do następnego rozwidlenia. Znów prawo prosto i znów tabliczka z niezrozumiałymi dla mnie symbolami. Poczułem trochę monotonii. Korytarze wyglądały podobnie, różniły się jedynie umiejscowieniem kępek pajęczyny i kurzu. Wędrując dalej, dotarłem do rozwidlenia prowadzącego na lewo oraz na prawo. To, co mnie przeraziło, to wydeptane w kurzu ślady bosych stóp oraz czegoś ciężkiego, co zostawiło spore rysy na kamiennym podłożu. Pomyślałem, że pora stąd wracać i niemal biegnąc zawróciłem. Maszerowałem najciszej i najszybciej jak się dało. Starałem się nie robić zbyt wielkiego hałasu, lecz nagły przypływ paniki mi to utrudniał. Gdy dotarłem do poprzedniego skrzyżowania, przed sobą usłyszałem ciche i stłumione szuranie po kamiennym podłożu. Przypomniało to lekkie szuranie nożem po osełce. Serce mi zamarło, a ja sparaliżowany nie wiedziałem, co mam robić. Patrzyłem się tępym wzrokiem przed siebie i sam nie wiem, na co czekam. W końcu to ujrzałem. Oraz to coś zobaczyło mnie. Zaczęło biec w moją stronę, tym samym przerywając błogi szum szuranej stali. Kompletnie nie wiedziałem, co mam zrobić. Szarżował na mnie wielki, ledwo mieszczący się w korytarzu człekopodobny stwór z powybijanymi gwoździami w twarz, odziany w szarą płachtę, która zasłaniała tylko miejsca intymne. Wszędzie miało pełno ran. Niektóre z nich wciąż krwawiły, a stalowe narzędzie, które wydawało ten błogi odgłos, okazał się wielki metalowy pręt w kształcie litery T z zaostrzonymi oboma końcami. Wokół rozległ się huk, jaki wydawała szarżująca bestia. Już nawet ja sam nie słyszałem bicia swojego serca, które chciało mi wręcz wyskoczyć z piersi. Nie potrafiłem drgnąć, ciągle starałem się ruszać. Powtarzałem w myślach, rusz się, uciekaj, lecz strach był zbyt silny. Gdy temu czemuś pozostało niespełna parę metrów, wydobyło z siebie dźwięk, o którego istnieniu nie miałem pojęcia. Był to niesamowicie głośny ryk przypominający tąpnięcie słonia, który w ostatniej chwili ocucił mnie z paraliżu i zdążyłem uskoczyć przed zamachem tego monstrum.
Zacząłem biec rozwinięciem, którego nie znałem. W głowie poza dźwiękiem mojego sapania dudniła mi jedna myśl. Ratuj się. Biegłem ile sił w nogach. Lawirowałem w coraz to bardziej krętych korytarzach. Strach narastał, a huk goniącej mnie bestii był coraz głośniejszy. Nagle usłyszałem lekkie skrzypnięcie. Po chwili dotarło do mnie, co się stało. Kurwa, latarka mi siadła. Nie, proszę, nie teraz. Próbowałem kilkoma uderzeniami przywrócić ją do życia, niestety bezskutecznie. Myślałem, że zaraz zginę. Tylko to mi dudniło w głowie. Zaraz zginę. Nagle wbiegłem do oświetlonego pomieszczenia. Chwilę mi zajęło, zanim przyzwyczaiłem się do o dziwo sztucznego oświetlenia. Pomieszczenie było niezbyt duże. Posiadało dwa kamienne stoły, z czego obok jednego z nich stał agregat. Na nim zaś stała lampa oraz magnetofon. Koło drugiego stołu stał chłopiec w czarnej koszuli i równie czarnych spodniach. Miał dłuższe, kręcone włosy i ciemną cerę. Spojrzał na mnie przestraszony i rzucił szybko. Właź, muzyka go odstraszy. Po czym podbiegł do magnetofonu i puścił na cały regulator Dope, My Funeral. Trochę mnie to uspokoiło, gdyż w tym dzieciaku było coś, co wzbudzało zaufanie. Zdawał się być dobrym człowiekiem. Sam nie wiem czemu, ale ufałem mu. Zwłaszcza, że nie słyszałem już odgłosów. Zardzewiały kawałek stali z niesamowitym impetem wbił się jak w masło w czaszkę stojącego w wejściu mężczyzny. Nie rozbiło jej. Przypominało to wbicie włóczni. Krew zaczęła powoli wyciekać z jego ust. Płyn mózgowy rozlał się w miejscu wbicia ostrza. Jego błogie już ciało, lekko suwające się z wbitego w czubek głowy szpikulca, rzuciło ostatnie, trzeźwe spojrzenie w przestrzeń przed nim. Widział chłopca, u którego dostrzegł lekki uśmiech w tym samym momencie, w którym w utworze rozbrzmiał fragment. So thank you for coming alone. Dziękuję za wysłuchanie. Teraz posłuchacie może kawałka, w którym właśnie coś wydarzyło się na drodze. I nie wiem, co mogłoby to oznaczać, dlatego że kto normalny o tej godzinie biega po drodze w ten sposób. No, kolędnicy chyba nie byliby aż tak zwariowani, żeby prawie że zamieć, dlatego że mamy zamieć za oknem, dosłowną. No i tak właśnie to wygląda, także żebym... Posłuchajcie. A jeśli chodzi o zakończenie tej pasty, tam gdzie mi to przerwało, to ona się tak dziwnie kończy, że ten chłopiec tam wchodzi Gość wchodzi do tego chłopca, nie słyszy już tego odgłosów i nagle jest taka myśl, przerwanie tej myśli w tym opowiadaniu. Także jeśli ktoś by chciał, to ja mogę przesłać ten tekst w opis, możecie mi tam napisać, bo faktycznie ten tekst tak dziwnie się kończy. Także żeby nie było niedomówień, że ja po prostu jak przerwałem, to nie wróciłem do tego, co miałem wrócić. Także posłuchajcie tego, może będziecie dobrze słyszeć, o co chodzi, bo początek tak jakby ktoś trąbił, ale nie wiem. Nie wiem, czy to się nagrało, także posłuchajmy. Co tam się dzieje? Jest 11? Ktoś trąbi. I przerażająco krzyczy na zewnątrz. O co chodzi? Czekajcie chwilę. O kurde. Jacyś ludzie biegną po drodze. I krzyczą. To ciekawe.